Cześć, witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcinku z Warframe'a. Z tej strony WaTu i jest ze mną Diglett.
Cześć! Kto by się spodziewał?
<laughs> Dzisiaj już nagrywamy do następnego dnia. Już jest tak wieczór. No wieczór już chyba, no nie? Która jest w ogóle godzina? dziewiętnasta dochodzi.
dziewiętnasta.
A my się bierzemy za zrobienie nowego licza.
No, u mnie jasno za oknem to tam wiesz.
<laughs> No u mnie jeszcze też, chociaż się coś chmurzy. E, wczoraj dokończyliśmy, graliśmy chyba do pół do drugiej w nocy i dokończyliśmy swoje licze. Jak widzicie, nie mam tu już licza. Ale no teraz przyszedł czas, żeby chyba nowego licza zrobić.
Mhm.
Ja nigdy nie pamiętam, gdzie to y, polecali robić ziam z marchewą, bo mieli jakąś fajną misję.
Ja, e, ja pamiętam, że dużo osób poleca na sednie eksterminację robić, bo tam praktycznie zawsze, no, za, no zawsze on po prostu występuje dla nich.
Tak, ale jeszcze marchewa z tym, z, z ziamem mieli jeszcze lepszą jakąś miejscówkę, że się faktycznie fajnie robiło. Ale to myślę, że nie jest jakiś ta... Chyba że to było Calypso na sabotażu, no. Chyba ta misja to była, tak mi się wydaje, że są najniższe poziomy i, i, i że tu jest fajnie zrobić. No najwyżej się nie zrobi i przejdziemy sabotaż bez tego. Bez yy, licza.
Mhm.
Bo nie jestem pewien właśnie, czy to było sabotaż, czy uprowadzenie jakieś, ale tak mi się skojarzyła nazwa yy, tej misji, że to powinno być jednak to. Więc trzymajmy kciuki.
Zobaczmy.
Ja biorę ksaku, żeby jak najszybciej tutaj zabijać ich. A, ale musi się pojawić ekran, no nie? Musi zamrugać.
Mhm, tak, tak, i trzeba wtedy wszystkich zabijać jak leci.
No. Mam nadzieję, że wystąpi tutaj ten, to miganie ekranu.
Nie wiem, raz mi wystąpiło i się cieszyłem, się okazało, że to tylko syndykat przyszedł.
A, już. <laughs>
Mhm. Ale przyszedł później na szczęście.
No.
Bo tak się zastanawiałem, czy jak syndykat przyjdzie, to, to, te, to ten licz też przyjdzie, czy nie.
<laughs> Tylko przez to, że syndykat przychodzi, to on chyba później przychodzi i to może być problematyczne nieraz.
Mhm. No i tak zanim tą eksterminację zdążyłem zrobić, to zdąży przyjść.
Dobra, ja idę do tego, co jest dalej, punkciku.
Dobra.
I ty czym w ogóle jesteś? Nidusem? O.
Mhm.
To jaki ty efekt robisz?
No toksyczny też.
Też, też?
O, tutaj poczekaj, to jest to specjalne z tymi laserkami. No toksycznie się wydaje, że najlepszy jest.
Ja mam. No, a jaką broń jeszcze raz celujesz? A, Gatlera, tak?
No to tą broń ciężką. <laughs> Nie wiem, jak ona się nazywa.
Bo jest Gatler i ja Yanga.
No to jest ta, co ty akurat miałem, masz.
O, jest.
O. O, dobra. Mam nadzieję, że to nie jest.
Zabijamy.
Umrzeć wszyscy. No i akurat wrogów nie ma wokół mnie.
Hmm, wokół mnie też nie było za dużo.
E, no bo ich chyba z dwudziestu trzeba zawieźć, tak żeby się przyszło faktycznie.
Tutaj dwudziestu to jak jesteś solo.
A, no to idź.
Jak jesteś z kimś, to trochę więcej. No, faktycznie nie ma żadnych wrogów.
A nie wiem, może dlatego eksterminację polecam, bo tam sobie zawsze ktoś jest przynajmniej.
Tu jest jeszcze jakiś. Hmm.
No tutaj też coś mam.
I tak po kilku tylko zabijamy.
Mm.
Także nie wiem, czy się uzbiera. Kurde, ale pech. Jakby się pojawił pewnie trochę później, jak uruchomimy te reaktory czy coś, to pewnie by było więcej, no nie?
Mm. To trzeba było reaktor na bronienie dać, to by to na pewno
No, ale no teraz już nie wzięliśmy tego. E, jeszcze nie migało, że się nie udało, więc powinno jeszcze być git chyba.
droższe. Mm. A ja jeszcze tutaj kroję.
Fuel cell reinserted. When the reactor is restarted, this will trigger a
No to jeszcze kroję jakichś pojedynczych wrogów.
No, ja też właśnie jeszcze pojedynczy jakiś tutaj trafiam. Ale no jest to zdecydowanie za mało, myślę. Chociaż jest minuta, więc może akurat jeszcze się udać.
Destroy the fuel injectors.
Jacyś się zaczęli pojawiać powolutku. O, tu są.
O, też.
Jakieś noksiki.
O, ognisty.
A blast door has blocked your evacuation route.
Ognisty ten, Extremus.
Find a way to open it.
Wszystko trzeba zabijać, co tylko jest.
No. Bo jeszcze jak wcześniej sam robiłem, to jeszcze próbowałem robić Nekrosem, tylko Nekros mniejszą przeżywalność miał na cel akurat.
Hmm.
Niższą części ginąłem akurat, bo no go nie mam pozrobione pod życie, także przeżywał tylko pod eks-, farmienie.
Mhm. No ja tak samo właśnie.
Mm.
Więc rozumiem to. Tej ich nie ma, nie ma.
Może pokroju już tego. Nie wiem.
Chyba już jest za późno, tak mi się coś wydaje.
Ja mam.
Już jak miało być, to już by chyba było.
Mm.
No. Już minuta na pewno minęła.
Nie udało.
Trudno, wybierzemy inną misję, bo ja akurat lubiłem robić na tym. E, na ścieżce stali, o. Zazwyczaj robiłem.
Hmm. A to nie wiem, czy to jest jakaś różnica wtedy jest?
Na ścieżce stali jeszcze więcej wrogów. Nie. Po prostu możesz zrobić na każdej misji. Ja zrobiłem na pierwszej misji na ziemi.
Mission complete.
Na E-Prime.
Aha.
Excellent work, Tenno.
Hmm.
Myślałem, że to trochę wyższe poziomy muszą być, żeby się powiedzieć, że to po prostu większa szansa może.
Nie, nie, właśnie muszą być wyższe poziomy.
A, dobra, bo jak na ścieżce stali, no to tam, tam są wyższe poziomy.
No właśnie. Dobra, no to co? Wybierz jakąś misję, jaką ty chcesz.
Nie no, właśnie. Czy próbować tą eksterminację na tej sednie, jak tak tego, czy nie?
O, możesz dać.
Dobra, niech będzie.
Wszystko jedno, byle coś.
Tutaj chociaż przynajmniej powinni być wrogowie.
<laughs>
Chociaż raz mi się tak trafiło, że mm, się pojawiło to i mi pokazywało, że osiemset metrów. Zanim tam dobiegłem, tam był jeden przeciwnik i potem kilometr do tyłu mi kazał iść.
A, wiem.
There is a large platoon of Grineer Marines stationed here.
Um, już nawet nie kończyłem tej misji, tylko po prostu wylałem.
Leave no one standing.
Hmm.
No nie wiem, jaki byłby sens kończenia.
No, tamtą akurat robiliśmy do samego końca, bo do samego końca liczyliśmy, że będzie jednak ten licz.
Mhm.
Ale się nie udało.
Ale teraz się na pewno uda.
Tutaj też myślę, że jak, jak będzie nie ta broń, to po prostu się wyjdzie. Nie wiem, czy będzie miał sens kończenie tej eksterminacji wtedy.
No pewnie nie, faktycznie.
A ja to po prostu wyłaziłem jak minę tego.
O. Chyba że będzie już sama końcówka.
Bo on tak przybliżyłem. No chyba, że będzie końcówka. Mnie tak przeważnie przyłaził, gdy miałem gdzieś z sześćdziesiąt zabitych.
For incoming support.
Mhm.
No to gdzieś tak w połowie było.
Zobaczymy, jak wyjdzie. O, coś pokazało. No nawet nie wiedziałem, że tutaj się da dojść chyba.
O, czy to, a, że to.
<laughs> Fragment celfona ja już mam zrobionego.
Hmm. O, to mi ostatniego brakuje właśnie.
No, to proszę bardzo.
Będę miał całego. Całą sednę. Bo to ileż sześć ich było potrzebne?
A nie wiem nawet.
Nie, siedem aż. Siedem było trzech aż łącznie. A ja dzisiaj dwa znalazłem, jak tak biegałem właśnie.
Hmm.
I nutkę jedną też znalazłem.
To dobrze, to już nam nie będzie wskazywać tego następnym razem.
Nutkę jeszcze nam wskażę, bo jeszcze jednej brakuje.
O, jest, miga.
O!
Teraz trzeba zabijać.
No, to teraz trzeba tylko...
O, i teraz sześćset metrów.
You're still in the clear.
Ale jest nieźle.
Nie, to chyba się bliżej pojmować.
Protection from enemy sensors.
Tutaj dwóch.
O,
Stay focused. There's a heavy unit approaching.
Eximusik jakiś. O, jest.
o, jest, jest, udało się.
<laughs> Dobra, ty go musisz zabić, więc idź tam pierwszy.
Dobra. No, zobaczymy tylko, co on ma najpierw.
Znaczy, najpierw to go musisz zabić, a później...
Jak ma.
Znaczy, wiesz, zabić go, że leżał na podłodze.
No, no, no. Tak, wiem, wiem. Robiłem to dzisiaj.
Okej, żebym ja się tam za, za blisko nie zbliżył. Moje bronie go automatycznie zabiją.
O, się zablokował. Dobra, idzie z kolega. Ale to muszę kolega z okej.
Mogę już iść?
Już chwila jeszcze. Jeszcze go dokroję do końca już.
Hmm.
No to jeszcze... O, dobra, leży.
Mhm. Nawet dostałem kuwę.
To ciekawe.
I co masz?
Gdzie on jest? No właśnie idę zobaczyć, bo on wypadł poza mapę i gdzieś się, wiesz, przeniósł dalej.
Aha.
Już w momencie, w którym się położył, to wypadł poza mapę. No nie wiem, że tak.
You have broken their ranks and they are on the run.
Dobra.
Another successful mission.
A, jest ten, kosa to.
Find extraction.
Shade kuba.
Jaka kosa?
No, Shade kuba to się chyba nazywa.
You have strayed
No bynajmniej nie to.
A, shieldek.
from the path. May this correct you.
Młotek.
No, młotek może.
Jest jedynym, jedynym melee. Fajny bardzo młotek. Bardzo długo nim grałem.
Ale nie, niestety nie tego szukać teraz akurat.
Hmm. Dobra. To wychodzimy, bo to była końcówka misji.
Mhm.
Another job well executed.
I zaraz kolejna. Dobra, no to pojawił się kolejny licz, drodzy widzowie, i będziemy widzieć zaraz, co będzie.
Ja, pewnie nie to, co trzeba.
Piglet nam powie.
Który to już ósmy jest? Mam wrażenie, jakby to już jakiś ósmy był.
Pewnie tak. Dobra, zbliżam się już.
No, umarłeś, co będzie? I nie, jest tuba.
Hmm, to pistoleciki. Mam je konwertowane. Konwertowanego licza ze stubą.
No widzisz. Kto by się spodziewał?
Ile się przy okazji yy, kuwy nadrobi?
Stay focused. There's a heavy unit approaching.
<laughs> I potem do Rivenu się przyda.
No.
Do rolowania. Jak w ogóle jakiegoś otworzę.
W ogóle to zrobię cięcie. Mamy kolejnego. To jak to się nazywało? To jest jakaś larwa, licz, kuwy?
To jest czerw.
Nie wiem. Czerw, o właśnie.
Czerw. Dobra. Hek.
Hmm. To już jaka mam.
Mhm. Dobra.
Ty nie potrzebujesz. Dobra, no to zostały nam jeszcze ze dwie bronie chyba tylko, żeby całość przelecieć.
No, pewnie tak. No tak chyba miałem rację, że będzie właśnie ostatnio.
Sium na koniec. Akurat jak nie nagrywaliśmy, to siadł Gatler. To co chciałem. Zapomniałem nagrać, ale siadło. W końcu po dziesiątym czy dwunastym razie siadło wreszcie.
No.
Przy czym dwóch nieudanych razach.
No.
Właściwie to ja też chcę teraz Gatlera.
Panie, jeszcze... <laughs> No. Jeszcze chyba z dwie bronie zostały tylko poza tym Gatlerem, więc no.
Hmm.
<laughs> Więc no, było blisko.
Dobra, lecimy do ewakuacji.
No i teraz mówisz, że ty jeszcze Gatlera będziesz chciał.
Chyba, chociaż ja pewnie się wkurzę i szybciej coś e, znajdę. Tylko że teraz ja muszę iść sarynką, żeby dobry efekt zgarnąć.
Mhm. Ja mogę robić coś sensowniejszego, wiesz?
Hmm.
Czymś, co może nie, będę się trochę szybciej przemieszczał ewentualnie, może jakiś damage.
No, czymś, czymś takim, co, co, co właśnie też damage zadawał, no bo ja na eksterminacji sarynką to trochę ciężkawo. Chociaż też pewnie się jakoś tam uda, ale lepiej by było czymś jeszcze sensowniejszym.
No, mają niski poziom, że to wiesz.
A jeszcze wykupię od starowe, stalowego meridianu, o ile dobrze widzę, sobie wykupuję rzeczy.
No, o, czerwony ekran się robi.
Hmm. Paczki reliktów.
Ciekawie wygląda.
Raz, dwie paczki, bez A I niestety. Dobra, idę wyposażyć i kotka sobie przy okazji wyposażę.
Pogadał sobie, to teraz pokażcie mi.
Hmm.
Hmm. No jest toksyczny, jak chciałem, odporny na wybuchy i miażdżące.
A, to nie najgorzej jeszcze. Gdzie jesteś, Sarynka?
O, ma dziwactwo. Właśnie o tym, co wczoraj mówiliśmy, że może mieć to jakiś tam.
No, no, no.
To jest łowca trofeów.
Hmm. To będzie unikatowe teksty właśnie.
Mm.
Także ciekawie.
No.
A F M R ma?
Właśnie, chyba nie, ten akurat nie ma. Tamten miał, ale tamten miał taką minimalistyczną, po prostu taki lekko rozmazany jest, jakby spadł z ryby.
Mhm. No, wiem, wiem, wiem. Mam też ją.
Więc akurat to jakaś super mega efemera nie jest.
Mhm.
Ten akurat nie ma. No dobra. A, poczekaj tylko, właśnie frame'a muszę zmienić.
Mhm. Anulowałeś? Spoko. Oj, jeszcze ten. Sforsowałem. Teraz polecisz pewnie jeszcze sam. Weź mnie zaproś.
Nie, nie polecam. <laughs> Już się zapraszam.
Hmm.
Dobra, czekaj. Mm.
Weź coś sensownego.
Taki no dobra, pewnie. Tak będzie i sobie zmienię ten notaruk, bo on już nie jest potrzebny.
Mhm.
A niech będzie ten, ten już teraz coś, im coś już będzie bił sensowniejszy. Dobra, możemy lecieć.
Pierwszego myślę pokażemy z mojej strony, jak będzie wyglądał, a następne pewnie sami, chociaż pewnie nie wiem, jak się nie uda, to zrobię cokolwiek może. Ze trzy próby.
You are here to find our target and bring them to the extraction point.
No. I lecimy.
Happy hunting.
Zobaczmy, czy łatwo pójdzie z tym Gatlerem. A, szli z tą energią.
To by się jako pierwszy trafił. Co nie?
No, oby, oby.
Found a target.
<laughs>
Capture them quickly before they escape.
<laughs>
Dobra, cel złapany. I teraz musimy czekać.
W sumie nie ma, nie wiem, czy jest sens ich zabijać, dopóki się nie pojawią, co nie?
Excellent work. We'll interrogate the captive back at base.
Ale ja nie wiem kiedy... O, jeszcze mamy najgorzej.
Your part is done here, Tenno.
Najczęściej przy tym ostatnim nam się nie udawało.
Change of plans.
O.
Ignore your original objective.
No, pięknie.
No, bo, ale tutaj teraz jest wrogów trochę wokół nas, więc no.
Trochę, no. Ale ja też nie mam za bardzo czym zabijać, kurde. Jeden zainfekowany. Jeszcze dwóch zainfekowanych.
Właśnie mi tutaj. No nic nie widzę prawie wszystko, ale dobra, na minimapie będę się sugerować, gdzie są wrogowie.
Ja wskaźnikami się mniej więcej sugeruję naj, najbardziej. O, jest, pojawił się.
No, jest, widzisz? No, daliśmy radę.
Udało się mimo wszystko. Czekaj, gdzie ono jest? Poko- Źle mnie pokierowało. A, przebiegłem obok. Okej.
Czekaj tylko, żeby ten go nie zabił.
Karak, do dupy. Dobra, już, do dupy jest. Dobra, robię cięcie. Dobra, drodzy widzowie, i to jest ostatnie podejście, które próbujemy mojego licza zrobić. Jak nie będzie nic ciekawego, to po prostu na dzisiaj odpuszczam i z tego zrobię innym razem. Dzisiaj mi się już jakoś długo zostawać nie chce i grać do późna. Jutro pewnie zaczniemy nową serię na kanale razem z Digletem, bo się niestety Trinity wyłamał. Więc razem z
You are here to
A.
Digletem będziemy grać.
find our target and bring them to
Dla nas
Nie wiem, czy
the extraction.
jutro.
mogliście słyszeć na poprzednim odcinku w sumie.
Happy hunting.
Ale nie będę chyba, nie będziemy zdradzać.
O, tylko wiesz co, zanim ten odcinek będzie, to wiesz. <laughs> Już.
No, no, ale no nie, no to będzie zaraz po tym pewnie. Po tym, co teraz nagrywamy.
A może? No nie wiem.
Więc...
Target located.
No tam generalnie.
Więc bez problemu. Chyba, no zobaczymy, jak wyjdzie z tym nagraniem. Zabiłeś go?
Nie wiem, ciekawe, czy ktoś będzie się spodziewał.
Nie.
Właśnie, a, bo on zniknął, dobra, się tak go się go szukałem, gdzie on jest.
No właśnie. Hmm.
On się niewidzialny zrobił. Tam ona.
Hmm. Dobra, jeszcze co, coś udało się ogarnąć?
Dobra. O.
O, jeszcze. Jeszcze złym skilla
Jeszcze jak.
Excellent work.
wrzuciłem.
We'll interrogate the captive back at base.
Teraz już migało, no nie?
Your part is done here, Tenno.
Mhm, migał, migał, migał. Tylko nie ma przeciwników.
No właśnie. Szybko jest przeciwnicy.
O, tu jest, o, tu są jacyś.
A może czwórkę po prostu walnę. O, nie giną. I już jest.
O, dobra, no i nice.
Dobra, i zobaczymy, drodzy widzowie, czy wyszło.
Hmm. Jeszcze sześćdziesiąt metrów, myślałem, że to już sześć. O, i ogniwa cztery. W jakim fajnym miejscu jesteś, Liczu. I, o, jeszcze spadł. Shieldek.
I co?
Nie, nie, nie mam ani za bardzo jak się do niego dostać chyba. Ale shieldek.
On teraz się powinien gdzieś... Aha.
Nie, nie, bo on się dostał tak dziwnie. Shieldek, więc shieldek też mi odpada. Też już mam i nie chcę mi się go robić. Mam lepsze bronie melee od shieldega.
Lipa.
Ale takie bronie jak shieldek na przykład, wszystkie bronie takie się e, dobrze robi e, te misje na Grendela, bo one są najmocniejsze, są na czterdziestym levelu, a bez modów, no nie?
There's a heavy unit approaching.
Hmm.
Więc są najmocniejsze ogółem chyba, z tego co wiem. I warto je wykorzystywać na tym, na tym trybie.
To tylko byś musiał te mody tam mówił, żeby sobie, nie wiem, pozastanowić się, które chcesz, które nie tam.
E, w sensie?
Back at base. Your part is done here, Tenno.
No do tego, do Valheima.
A, no, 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 ale to mieliśmy nie zdradzać.
To wytnie się. Ja też już w poprzednim filmie, żeś gadał o tym Valheimie, to co za różnica.
<laughs> No nie, no bez różnicy. Trudno, jak ktoś ogląda uważnie, to będzie wiedział.
O, tylko to już jest końcówka odcinka, to wiesz jak to jest. Pewnie poza mną to nikt się nie dopuszcza.
Ale to, to właśnie nie jest końcówka, bo jest jeszcze za mało, więc chodźmy jeszcze raz zrobię.
Hmm. No tak mi się daje, że jakoś tak większość ludzi do połowy ogląda.
No i później końcówka najwyżej.
Pożegnanie, bo wiesz, trzeba zobaczyć jak się żegna.
Ale co, jeszcze raz?
Nie się śmieję, że muszą zobaczyć jak się jeszcze żegnasz.
No.
You are here on a capture mission.
<laughs>
You must find, capture, and extract our target.
A nie, musimy ich na razie zabijać, więc mniejsza z nimi. Na razie cel.
No się...
You found a target.
Aj, źle.
Capture them quickly before they escape.
A, dobra. Niewidzialny, ale leżał na ziemi.
No. Musiałeś zabić akurat, kiedy się z nim widziałem.
Okej, a teraz trzeba trochę poczekać.
The captive has been escorted to the extraction point.
A tutaj jest, tutaj jest trochę wrogów w okolicy, to może jakby wiesz.
Well done.
Nie zabijać ich w miarę. Ale nie wiem, od czego to idzie, kiedy się pokazuje ten licz. Czy jak jesteśmy bliżej wyjścia, czy to od czasu.
Nie wiem, mi się kiedyś wydawało, że od zabicia wrogów, ale jakoś tak nie bardzo, to po tym co teraz my graliśmy.
No właśnie.
Żeśmy nic nie zabijali, się pojawiało.
No.
Nie wiem, może faktycznie trzeba bliżej wyjścia.
Mhm.
Nie wiem, może ja nie wiem, podejdę, to się magicznie... O, ogniwa jeszcze.
O, ogniwa. Ile? Cztery.
No ja mam akurat jedno. <laughs>
<laughs> Czyli mam boosta od kota też? O. Fajnie.
Ale nie masz kota, czy masz? Czy już, czy już wyposażyłeś?
Eee, o, tak, wyposażyłem już, jest miga.
O! Dobra. Ja sobie muszę tego mojego kota jakoś pomalować, że jakoś wygląda.
O, jest. Significant trauma. Removing to Galleon to assess.
Lecimy i oby to było coś fajnego na końcówkę odcinka. Co dajesz? Kow, kuwy. Dobra, nie mam tego, niech będzie, robię. Trudno. Jakąś...
To chyba będzie, ba będzie babka, z tego co widzę.
Tak? <laughs>
No, no bo to była kobieta. Bo z tego co pamiętam, to tam one wtedy, wiesz, potem się patrzyłem.
Mhm. Mhm.
A, ten se tam pogadał.
Dokładnie, niech sobie gada.
There's a heavy unit.
Lecimy jeszcze, zobaczymy, jak ten licz mój będzie wyglądał. O, a z tymi, tymi modami to pewnie zaraz jeszcze zrobię i ci podeślę paczkę całą modów czy coś w ten deseń, albo tą moją starą.
O.
Nie wiem, czy będzie działać w ogóle. Chociaż wolałbym coś doinstalować.
Nie wiem, czy nie była jakaś aktualizacja.
No była, była właśnie i zastanawiam się, jak z modami do, wtedy do niej. Chociaż ja mam taką dość prostą.
No to raczej mody powinny być proste.
A, tylko że ja jeszcze właśnie, ja instaluję przez Careforge'a, czy jakoś tak.
Excellent work. We'll interrogate the captive back at base. Your part is done here.
Mhm. To czekajmy, aż się misja ten załaduje, żebyśmy byli już.
No musisz zacząć, bo jak wrócisz na orbiter, to jeszcze ci ten licz, wiesz, pogada sobie.
No, no. Ale to niech się, niech się ten, niech się nagada.
Czyli możesz zobaczyć, czy jakie tam statystyki, a czy ma jakieś dziwactwa dziwne.
No, F M R jakąś, ile procent w ogóle.
Mhm. A właśnie, ile mój ma procent? Sprawdziłem.
Jak ma na imię? Om Agrn. Fajny nawet.
Ach, ja mam dwadzieścia sześć procent.
I ma efemerę.
U, fajnie.
Ma efemerę i to takie chyba, jakiej nie miałem.
Hmm.
Później zobaczę, a no, zanim zobaczysz to na nagraniu, to długo minie, więc może ci pokażę wcześniej. Nie wiem, jaka to jest efemera, szczerze powiedziawszy. Robię screena. Mm, czterdzieści dziewięć procent, wow.
Ale fajne ma imię. U, ja mam tylko dwadzieścia sześć.
No to jest prawie najniższe, jest od, od tego, od dwudziestu pięciu do sześćdziesięciu.
<laughs> Mhm, tak. No trudno, będzie trzeba jeszcze raz potem <laughs> zrobić.
Dobra. <laughs> Dobra, jest dwudziesta piąta minuta, więc to wystarczy, drodzy widzowie, odcinka na dzisiaj.
Mhm, ale
Dzięki wam serdecznie za oglądanie. Wybaczcie, że krótszy odcinek, no ale wiecie, że się szykuję do tej Holandii, więc trochę mniej mam sił. Cały dzień dzisiaj praktycznie sprzątałem, jeszcze byłem z motorem pozałatwiać trochę rzeczy. Ale no nic. Widzimy się jutro już w następnym odcinku. Mam nadzieję, że już z innej serii, którą zobaczycie na kanale już jutro. Jeśli się uda, jak nie, to w pojutrze pewnie. Dobra, także trzymajcie się, na razie, cześć!
Mhm, tak. Na razie. <laughs>